Jak powstała trąba słonia? Opowieści z warszawskiego zoo. Opowieść piąta. Pewnego dnia w domu państwa Żabińskich rozległo się pukanie. To listonosz przyniósł paczkę z Włocławka. Pani Antonina bardzo się zdziwiła, nie spodziewała się żadnej przesyłki, ale na paczce widniał adres ogrodu zoologicznego i napis namalowany czerwoną farbą – Żywe zwierzę. W wieku skrzyneczki wywiercone były dziurki. Zaciekawiona wyciągnęła obcęgami gwoździe i uchyliła pokrywę. W sianie zaczęło się ruszać coś małego i szarego. Zabrała skrzyneczkę do pokoju swojego synka Rysia. Ryś obudził się i natychmiast chciał zobaczyć, co to za niespodzianka. Zwierzak fukał, chował nos w siano. Dało się jednak zobaczyć czarno-białe pręgi na jego głowie i tym samym odkryć, kim jest ów przybysz. Był to prawie sześciotygodniowy borsuczek. Borsuczek był uroczy i rozbrajająco nieporadny. Jeżył futerko, próbował pazurkiem lewej tylnej łapy podrapać się pod brodą, ale niezbyt mu się to udawało. Pani Antonina wiedziała, że taka zmiana w życiu dzikiego zwierzaka nie jest łatwa. Z głębokiej norki trafił do pokoju w mieście, gdzie pełno było nowych zapachów, świateł, nieznanych głosów. Wiedziała też, że na pewno był głodny po podróży. Przygotowała więc butelkę z mlekiem, ale borsuczek długo nie dawał sobie wcisnąć smoka do pyszczka. Pani Antonina wpadła na pomysł. Jedną ręką drapała go w szyję za uchem, a drugą rozprowadziła kilka kropel mleka na jego wargach. Borsuczek wyciągnął koniec języka i mlasnął nim parę razy. Mam cię, przyjacielu, pomyślała pani Antonina. Borsuczek poczuł głód, schwycił smoczek i zaczął ssać mleko. Chyba mu posmakowało, bo przymknął oczy, sapał, chrząkał, a grzbiet nadstawił do drapania. Pani Antonina karmiła borsuczka co trzy godziny z przerwą w nocy. Bardzo prędko nauczył się rozpoznawać jej kroki i głos. Gdy tylko wchodziła do pracowni, w której spał borsuczek, siano w jego skrzynce podskakiwało, potem pojawiał się łepek, a na końcu cały borsuczek. Przez dwa tygodnie nie pokazywał się nikomu oprócz pani Antoniny. Potem wychodził też do Rysia, który czasem karmił go z butelki. W końcu poznał także woźnego zoo, który sprzątał pracownię. Nie wiadomo, czy czynności wykonywane przez woźnego Borsunio odbierał jako prowokację do walki, czy jako zaproszenie do zabawy, ale zawsze reagował w ten sam sposób. Kiedy pan woźny brał szczotkę do ręki, Borsunio wyskakiwał ze swojego posłania z nastroszonymi włosami i galopował w kierunku zamiatającego.
Potem odskakiwał do tyłu, chrząkał jak prosie i rzucał się groźnie na szczotkę. Chwytał jej włosie zębami i pazurami i próbował ciągnąć w swoją stronę. Woźny się śmiał, a Borsunio walczył ze szczotką, przy okazji zamiatając swoim futerkiem kurz z podłogi. Podobnie rzecz się miała z froterką, tylko ta szczotka była na tyle duża, że Borsunio mógł się na niej wygodnie usadowić i jeździć po całym pokoju. Nadeszło lato i wyjazd na wieś. Tym razem do zwierzęcej ekipy załapała się Bernardzica Zośka, różowa papuga Koko i Borsunio. Zwierzęta spędzały lato w towarzystwie pani Antoniny, Rysia, pani Poli i Jadzi. Pogoda była wspaniała. Cudowne słońce, pachnące żywicą sosny, kwitnące kwiaty. Borsunio zmęczony podróżą pobiegł do kuchni i zasnął pod łóżkiem. Ale kiedy obudził się wieczorem, był rozdrażniony. Biegał po mieszkaniu, obwąchiwał kąty, kręcił się niespokojnie i nie dawał się wziąć na ręce. Pani Antonina domyśliła się, co mu przeszkadza. Biała, czysta, sosnowa podłoga wprawiała go w zakłopotanie, bo na niej nie zamierzał się załatwiać. Zabrano więc Borsunia na spacer. Na piasku Borsunio znów zaczął węszyć, zwłaszcza koło ganku. Wreszcie wybrał miejsce i zaczął kopać, wyrzucając na boki fontanny piasku. Wywiercił głęboką studzienkę i na niej się usadowił. Od tego czasu przestrzegał zachowania borsuczych przepisów sanitarnych. Po drugiej stronie domu przygotował sobie jeszcze jedną toaletę i poza tymi miejscami nigdzie nieporządku nie robił. Choć po jakimś czasie zaczął też korzystać z nocnika Rysia, ku wielkiemu zaskoczeniu pani Antoniny. Kolejnego dnia nastąpiło zapoznanie Zośki z Borsuniem. Zośka nastawiła uszy i śledziła wzrokiem zbliżające się do niej małe, nastroszone zwierzątko. Borsunio wtoczył się pod nią i niespodziewanie złapał ją zębami za przednie łapy. Zośka odskoczyła, a potem wielkim łbem szturchnęła go w okolice brzucha. Borsunio upadł i zadrapał Zośkę w nos. Pisnęła, ale merdając przyjaźnie ogonem, szturchała go i próbowała turlać nim po ziemi jak piłką. Borsunio znów zaatakował, a Zośka, udając, że się go boi, zaczęła uciekać i chować się za drzewa wokół domu. Borsunio był zachwycony. Cwałował za nią pełen zapału, potrząsając tłustym brzuszkiem. Od tamtej pory żyli zgodnie, choć Borsunio ciągle chciał się bawić, a gdy Zośka była zmęczona, szturchał ją w nos albo gryzł w ogon, by zaczęła uciekać, a on mógł ją gonić jak szalony.
Borsunio poznał już najbliższą okolicę i miał kilka wybranych kryjówek, w których lubił sypiać. Zanim pani Antonina poznała je wszystkie, kilka razy najadła się strachu, myśląc, że Borsunio zniknął lub że stało mu się coś złego. Ale zawsze się znajdował, tylko w coraz to dziwniejszych miejscach. To na półce w kredensie między obrusami, to w szufladzie komody, czasem w łóżku wciśnięty między kołdrę a poduszkę. Pewnego upalnego dnia pani Antonina przeszukała już wszystkie znane sobie kryjówki Borsunia, ale zwierzaka nie znalazła. Usiadła zmartwiona na stołeczku w pokoju Rysia i zaczęła nawoływać. Borsuniu, Borsuniu! Po dłuższej chwili usłyszała szmer wydobywający się spod łóżka Poli. Zajrzała tam, ale nic oprócz walizki nie było tam widać. Szmer znów się powtórzył. Nagle wieko walizki drgnęło, uniosło się lekko i znów zamknęło. Pani Antonina nie wierzyła własnym oczom. Co to za czary? Wieko walizki znów się uniosło i zamknęło, a potem jeszcze raz wreszcie podskoczyło tak mocno, że uderzyło o siatkę łóżka, a jej oczom ukazał się czarno-biały znajomy pyszczek z zaspanymi oczami. Borsuniu, ty nic sponiu! Krzyknęła pani Antonina. Wybudzony już całkiem Borsunio, słysząc znajomy głos, wygramolił się z walizki. Borsunio uwielbiał drapanie. Trudno opisać wszystkie jego miny, westchnienia i rozkoszne posapywanie, kiedy ludzkie palce drapały go po czarnym brzuchu, za uszami lub pod brodą. Z biegiem czasu drapanie stało się stałym punktem w rozkładzie dnia Borsunia. Pani Antonina budziła się zazwyczaj około ósmej. Już piętnaście minut przed ósmą Borsunio siedział pod drzwiami jej pokoju i nasłuchiwał. Gdy rozlegało się skrzypienie łóżka i szuranie wsuwanych na stopy kapci, Borsunio domagał się, by otwarto mu drzwi. Wpuszczony biegł do łóżka, siadał na dywaniku i patrzył w górę, czekając aż pani Antonina znów się położy. Wtedy stawał na tylnych łapach, przed nimi chwytał się krawędzi łóżka, podciągał w górę i kładł się obok niej. Kiedy pani Antonina zaczynała go głaskać, kładł głowę na poduszce, mrużył oczy, a na jego pyszczku pojawiał się uśmiech. Kiedy pani Antonina przerywała drapanie, Borsunio otwierał jedno oko, chwytał jej rękę swoimi łapkami i przyciągał znów do siebie. Niełatwo było namówić Borsunia do dalszych spacerów. Lubił chodzić tymi ścieżkami, które już znał. Bardzo powoli dawał się przekonywać do wspólnych wycieczek. Nauczył się ścieżki w głąb lasu i za nic nie chciał chodzić przez łąkę. Trzeba go więc było brać na ręce i nieść nad rzekę.
W upały Borsunio lubił kąpiele, nie tylko w rzece. Niedaleko kuchni stała w krzakach duża balia do prania, zawsze pełna wody. Borsunio siadał w bali tak jak ludzie, plecami opierając się o ściany. Przednimi łapkami nagarniał na siebie wodę i skrobał się pazurami po całym ciele. To pod pachami, to znów po grzbiecie. Jeśli przez kilka dni padało, Ryś urządzał Borsuniowi kąpiel w domu. Balia wędrowała do kuchni, Jadzia zagrzewała wodę, a Ryś występował w roli mistrza ceremonii. Ryś mydlił przybrudzoną sierść zwierzaka, aż robiła się piana, potem nabierał wodę kubeczkiem i polewał Borsunia, który z zadowoleniem nadstawiał to łeb, to grzbiet, to boki, aż wreszcie przewracał się na plecy z łapami podniesionymi do góry i wypinał swój okrągły brzuszek. Wielką przyjemność sprawiało mu także wycieranie grubą ścierką i rozczesywanie futerka. Borsunio lubił grać w piłkę. Z kopaniem piłki szło mu nieźle, ale nie sprawdzał się jako bramkarz. Nie umiał powstrzymać się od brania udziału w grze. Kiedy tylko piłka leciała w jego stronę, rzucał się na nią, bronił zaciekle, nikomu nie pozwalając jej tknąć. Następnie popychał piłkę nosem i turlał w zupełnie dowolnym kierunku. Tylko Bernardzica Zośka go dopingowała. Nikt nie wiedział, co Borsunio porabia w nocy. Chociaż czasem do uszu pani Antoniny dochodziły różne wiadomości. Okazało się, że Borsunio czasem wpadał do wsi oddalonej o dwa kilometry, by towarzyszyć dzieciom wypędzającym o świcie krowy i gęsi na pastwisko. Wpadał też czasem wieczorami do mieszkań sąsiadów i próbował wszystkich nastraszyć. Fukał, warczał, skubał łydki, a kiedy już wszyscy powskakiwali na krzesła, żeby się przed nim ratować, zadzierał do góry pióropusz ogona i galopował dookoła pokoju, wykonując na znak zwycięstwa rytualny taniec wojenny. Nikt się jednak na niego nie skarżył, bo wszyscy uważali to za zabawne. Szczególną przyjaźń zawarł Borsunio z najbliższą sąsiadką. Miała ona domek tonący w kwiatach i wspaniały ogród z drzewami owocowymi. Borsunio dobrze ocenił, że znajomość z kimś, kto ma taki ogródek, będzie dla niego bardzo korzystna. Zrobił więc podkop pod ogrodzeniem i zjawił się w sadzie pewnego wieczoru. Gospodyni od razu odkryła, co Borsunio lubi najbardziej. Dojrzałe pomidory, najsłodsze maliny, czereśnie, mniam. Zadomowił się u niej tak bardzo, że nawet wolno mu było wchodzić na łóżko i ucinać sobie drzemki. Takie to rozrywki miał Borsunio na wakacjach. Jego przygody przerodziły się w legendy opowiadane przez mieszkańców w całej okolicy. Projekt Jak powstała trąba słonia, Żabińscy i ich zwierzęta, dofinansowany ze środków Muzeum Historii Polski w ramach programu Patriotyzm Jutra.